Witajcie na Wydziale Widmo. Niestety, ale tak to właśnie wygląda. Korytarze i sale wieją straszną pustką. Jeszcze ten dołujący kawałek. Proszę o zmianę muzyki. Dzięki, od razu lepiej. Ale my się stęskniliśmy za wami. Takimi w realu. Pamiętacie, jak to miejsce tętniło życiem? I te kanapki, kotlety, sałatki. A teraz puchy. Oj, puchy. Gdzie nie spojrzeć, pustka.
A nie, jednak ktoś tu jest. Halo, halo, przepraszam. Co pan tutaj robi?
Po prostu jest zimno i pada.
No tak. A poza tym żywej duszy studenta nie widać. No oczywiście ci dwaj to zawsze gdzieś przemkną. Kochani, już jutro rozpoczyna się sesja. W imieniu władz wydziału i wszystkich wykładowców życzymy wam powodzenia. Niech wasze łącza internetowe wytrzymają gruby stream, a formularze zaliczeniowe będą tylko formalnością. Trzymamy kciuki. Powodzenia! A i jeszcze jedno. Obyśmy jak najszybciej wypełnili tą pustą przestrzeń.